No, w kontekście trwania w Bogu jest to zdecydowanie kwestia, dzięki której możemy nie tylko przetrwać, ale przeżyć kolejny dzień. Dziś między innymi to więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. E, nagrywam ten odcinek w środku nocy, e, wracając z posługi na południu Polski. E, tak mi się ułożyła doba, no ale frajda to frajda, odcinek musi być. E, mam w sercu, żebyśmy sobie rozważyli właśnie ten fragment z Księgi Powtórzonego Prawa z ósmego rozdziału, e, który potem Jezus cytuje w Ewangeliach. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. E, właśnie przed chwilą minęła północ, e, w radiu też był hymn państwowy, więc e, krótka modlitwa w imię Boże, zacząłem nowy dzień. No i właśnie z tą myślą, że co będzie tego dnia dla mnie e, tym, co mnie poprowadzi, co będzie dla mnie pokarmem? No właśnie nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które żyje, które pochodzi z ust Bożych. I zobaczcie, jaki to jest przywilej, że my ludzie e, możemy wsłuchiwać się w to, co Pan Bóg ma do powiedzenia. Że On jako Bóg przymierza już dawno, dawno, dawno te słowa wypowiedział i zaplanował. On, ponieważ jest ponad czasem, to wie, kiedy my będziemy ich słuchać. Wie, co dzisiaj ja mam w tym słowie usłyszeć. E, jakie są moje okoliczności życiowe. I wystarczy, że zaproszę Ducha Świętego i będę się w to słowo wsłuchiwał z wiarą, bo nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, każdym rema, które pochodzi z ust Bożych. To słowo e, ożywione dla mnie na tu i teraz, przemawiające do moich okoliczności. Jaki to jest przywilej, jaka to jest łaska, e, że dzięki temu możemy poznawać naszego Boga, możemy budować naszą wiarę, możemy też oczekiwać Jego prowadzenia, Jego pouczenia, Jego napomnienia życiodajnego, Jego wskazówek, bez naginania na siłę, bez, wiecie, wyginania tego słowa, żeby jakoś pasowało do okoliczności mojego życia. Nie, na spokojnie, luzik arbuzik. Mówię, Duchu Święty, zapraszam Cię, poprowadź mnie przez czytanie tego słowa, abym odebrał od Ciebie to, co masz dla mnie, aby było to dla mnie słowo życiodajne, słowo zmieniające rzeczywistość mojego życia. I to jest cudowny przywilej w kontekście trwania w Panu, że codziennie możemy to słowo przyjmować, możemy się nim sycić, możemy się w nie wsłuchiwać, odbierając od Pana to, co dla nas przygotował.
Dziękuję Ci, Duchu Święty, że mówisz do nas, że Kościół też obficie zastawia przed nami każdego dnia stół Bożego Słowa. Pomóż nam, Duchu Święty, dzisiaj z tego konkretnie skorzystać, a ja cieszę się, że już właśnie krótko po północy, ale już mogłem sobie tych czytań w drodze bezpiecznie posłuchać, bez odrywania rąk od kierownicy i one już we mnie pracują. Już wiem, jakie fragmenty Bożego Słowa dzisiaj są nam pokazane. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.